Cześć wszystkim! W świecie show-biznesu cisza jest zazwyczaj najgłośniejszym krzykiem. Kiedy artysta formatu Viki Gabor, triumfatorka Eurowizji Junior, idolką nastolatek, dziewczyna, która dorastała na naszych oczach, nagle czyści swój Instagram do zera, wiemy, że nadchodzi coś wielkiego. W branży muzycznej zazwyczaj oznacza to nową płytę. Ale w przypadku Viki, ta cyfrowa tabula rasa oznaczała nowy rozdział w życiu, który dla przeciętnego Polaka może być szokiem kulturowym, ale dla niej jest powrotem do korzeni. Mowa oczywiście o jej romskim ślubie i pierwszym, oficjalnym pokazaniu męża, Giovanniego. Dzisiaj nie będziemy plotkować o sukni ślubnej. Dzisiaj przyjrzymy się fascynującemu zderzeniu dwóch światów: nowoczesnej kariery popowej i surowej, pięknej tradycji romskiej, która rządzi się swoimi prawami, niezależnie od liczby followersów na Instagramie. Zacznijmy od tego, co wydarzyło się pod koniec grudnia 2025 roku. Informacja o ślubie 18-letniej Viki Gabor spadła na media jak grom z jasnego nieba. Ale to nie był ślub w blasku fleszy, na okładce Vivy czy Gali. To było wydarzenie ściśle hermetyczne. Dziadek pana młodego, Bogdan Trojanek, postać legendarna w środowisku romskim, poinformował świat, że młodzi uciekli sobie. I tutaj musimy się zatrzymać. Dla wielu z nas brzmi to jak scenariusz filmowy, ale w tradycji romskiej to usankcjonowany zwyczaj. To, że Viki i Giovanni pobrali się w ten sposób, nie łamiąc prawa romskiego, pokazuje, jak potężna jest tożsamość kulturowa tej młodej dziewczyny. Mimo bycia na szczytach list przebojów, w domu, w sercu, pozostaje wierna zasadom, które dla jej rówieśników z TikToka mogą wydawać się abstrakcją. To dowód na to, że sława jej nie zepsuła, nie oderwała od rodziny. Wręcz przeciwnie, Viki Gabor udowadnia, że można być nowoczesną Europejką i tradycyjną Romką jednocześnie. Ciekawe jest też to, jak Viki zarządzała tym kryzysem albo raczej tym wydarzeniem. Pamiętacie jej wizytę w Dzień Dobry TVN? Siedziała na kanapie, uśmiechnięta, ale twarda jak skała. Mówiła: jestem tu, żeby śpiewać, a nie mówić o ślubie. To była niesamowita lekcja asertywności. 18-latka postawiła granicę, której boją się stawiać starsze gwiazdy. Powiedziała wprost: moja muzyka jest dla was, moje serce jest dla mnie. Jednak, jak to w życiu bywa, miłość trudno ukryć w piwnicy. Po tygodniach spekulacji, po wyczyszczeniu Instagrama, w końcu zobaczyliśmy to wideo. Czarno-białe, proste, z restauracji. Żadnych filtrów upiększających, żadnej reżyserii. Tylko ona, on i białe serce. Dlaczego to takie ważne?
Bo to Viki zdecydowała, kiedy i jak go pokazać. Odzyskała kontrolę nad nar. Kim jest Giovanni Trojanek? To nie jest przypadkowy chłopak. To wnuk Bogdana Trojanka, co oznacza, że łączą się dwa potężne muzyczne klany romskie. W tej społeczności takie związki to nie tylko relacja dwojga ludzi, to sojusz rodzin. Patrząc na to z boku, widzimy coś więcej niż nastoletnią miłość. Widzimy kontynuację dziedzictwa. Wideo z randki, które obiegło sieć, pokazuje ich jako normalną parę. I to jest chyba klucz do zrozumienia fenomenu Viki Gabor w 2026 roku. Ona dorosła. Przestała być dziewczynką z Eurowizji. Stała się żoną, kobietą, która świadomie buduje swoje życie prywatne z dala od kamer, dozując nam tylko tyle, ile sama chce. Moim zdaniem to, co robi Viki, jest godne podziwu. W czasach, gdy prywatność jest towarem deficytowym, ona chroni ją jak skarbu. Fakt, że wyszła za mąż tak młodo, może budzić kontrowersje w kulturze zachodniej, gdzie średnia wieku nowożeńców to 30 lat. Ale ocenianie jej przez ten pryzmat jest błędem. Musimy uszanować jej kulturę, w której 18 czy 19 lat to wiek dojrzałości do założenia rodziny. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że na tym krótkim nagraniu widzimy po prostu szczęśliwą dziewczynę. I może to jest ten nowy rozdział, który zwiastował pusty Instagram, rozdział pod tytułem Autentyczność. A wy? Co myślicie o łączeniu wielkiej kariery z tak silną tradycją? Czy Viki dobrze robi, ukrywając męża przed mediami? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę.